Ten szerdzik jeden ostatni, no powiem wam, że naprawdę ładnie, ładnie wleciał. No i nie wiem, czy ktoś widział, ale ze zwyklaka z Hydry trafiłem Pandorę, no wiem, chwalę się, wybaczcie, przepraszam was, ale z racji tego, że wpadły ze zwyklaka, to wpadłem w sumie na pomysł Sherda, bo dość, że jeden Sherd naprawdę ładnie dupnął, Hydra bez Jestera ładnie dała, no to trzeba to połączyć. I właśnie połączyłem, dałem tak, na początek 7 skrzynek Hydry, bez niczego. Później 5 skrzynek Hydry na Jesterze. Ty, wiecie co? Nie no, jak tak minie, to zrobimy inaczej. Czekajcie, zrobimy to inaczej. Inaczej to ułożymy, że tak to powiem. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Czekajcie, musi być 7 zwykłych, 5 na Jesterze, to tu damy o tak. 6, 7 i kończymy zwyklakiem. Nawet jeszcze jednego możemy dać. Dobra, no to robimy takiego szerdzika. Mamy 8 zwyklaków, 5 jesterków. No i w sumie tak trochę bardziej to wymieszałem, żeby jednak ten jester tam, wiecie, pomiędzy gdzieś dupnął, a nie, że będziemy w sumie oglądać same zwyklaki z początku, a dopiero później jesterka. No myślę, że lepiej to będzie się oglądało. No i zobaczmy, czy jaki zwyklak wypluje rękawiczki. A może jester wypluje jakieś Pandory. Zaczynamy zwyklakiem, który no nie zaskakuje, wręcz przeciwnie. Oj, jesterek. A fabrycznie nowa w StatTraku emeczka, no to nie, no to nawet spoko. Zwyklak, no średniawka. I zobaczmy, znowu wjeżdża Jester. Proszę, rękawiczki już. Ja pierdzielę, przeleciały. No przeleciały u mnie rękawiczki, mamy AK Orbita. Czy ze zwyklaka coś wleci? No mamy znowu 3 niebieskie, no zwyklaczki nie, no ciężko, ciężko. Pamiętajcie, że ciężko trafić te najlepsze przedmioty. Mamy Galila. I ostatnie dwa Jestery w tej battle. Zwyklak, najlepsze co chyba na razie dał to tą kuźwa petkę Red Rock. O, jakby ta AWP wpadła ej ze zwyklaka, to by był lepszy drop chyba. Chociaż nie, bo emeczka fabrycznie nowa w StatTraku to w sumie byłaby lepsza niż ta AWP, ale jak na zwyklaka to nawet by dobrze było, jakby ta AWP wjechała. Ani jednych rękawiczek na razie. I ostatnia szansa chyba na nie. No i nie ma. Mamy 5-7 w StatTraku chociaż? Jest w StatTraku, no ale no średnio. Powiem wam, że średnio. No i dobra, 3 niebieskie. No i ostatnia hydra, zobaczmy, czy ona cokolwiek tu da. Petk. Mamy petk. Red Rock. Field Tested, IP2000, no powiem wam, że średniawa, ale to spróbujemy jeszcze zrobić coś takiego. Ile mam? Dwa kloce. Dobra, no to robimy Undera. Robimy Undera i też zrobimy jeszcze tutaj, ale zwyklaki. No i dobra, zróbmy coś takiego. Underek na 3 osoby, 4 zwykłe, jedna na Jesterze. W sumie mogłem ją dać na koniec, ale już jak się tak ułożyło, no to tak zostawimy. No i zobaczmy. Pierwsze co, Jester. Największa szansa na glovesy.
I to ładne globsy. Pod tego karambita Gamma Dopplera no byłyby naprawdę idealne. Ale no jest to underek, a nie kuźwa standardzik. A szkoda. Szkoda, że to nie jest standardzik, no bo naprawdę fajne rękawiczki. No i tyle, no zwyklaczki nic nie dały, po części się nie dziwię, no ostatnio te zwyklaki naprawdę ładnie wypluły, ale szkoda, szkoda tych Emerald Webów. No ja wam powiem tak, tak jak zapowiadałem, AWP Pandory zostawiam. Karambita też w sumie na razie zostawimy, ale Fire Serpenta i tą M9 Fate, wiecie co, mogę sobie sprzedać. No i na razie niech to zostanie. Mamy dwie dyszki. Mamy dwie dyszki i spróbujmy. Spróbujmy jeszcze jednego Undera, ale myślę, że teraz już nie ze skrzynkami Hydry. Teraz zróbmy w ogóle coś takiego. Ascent Case, Boreal Case. Dajmy tutaj tego Radianta. Damy w sumie po takie dwie skrzynie. Zaczniemy sobie jakoś tanio, żeby tą battle rozkręcić, żeby też zobaczyć, czy z tych tanich skrzynek w ogóle coś tutaj wiedzie. Damy też Plug Case'a, bo ostatnio ten Bowie Gamma Doppler w ogóle tam nie wjeżdżał. I myślę, że kolejne 10 skrzynek, no już damy trochę lepsze. Trochę droższe. Damy breakouta to na pewno. Dałbym jeszcze tą jedną retro. No nawet dwie. Damy tą jedną hydrę. Dobra, dajmy. Dajmy tą hydrę. Damy Spektruma i na sam koniec niech to będzie 2% hole. Robię battle za dychę. Będzie to underek na 3 osoby. No i zobaczymy, czy te tanie skrzynki, które kosztują 3-4 dyszki, cokolwiek fajnego wyplują, bo szansa na to chyba jest mała, co? Tam jest dużo skinów. No, prawie 4% niecałe. No jestem ciekaw, czy w sumie coś tutaj wleci. Emeczka Stratosfery no już była blisko u bota i samu, ale nie wjechała. Mamy AWP Green Energy. No i to jest, o kuźwa, chyba najlepszy w ogóle, najlepszy drop. AWP Green Energy to był najlepszy drop z tej skrzyni. No i jak za 3 dyszki? No drop dobry, trzeba przyznać. Jest emeczka Stratosfera. Well Worn. No to nie jest dobra emeczka. Jest AWP druga, ale field tested, no właśnie tak jakoś taka obsiurpana była. No i kałaszka nie ma, dobra, no mam nadzieję, że teraz te skrzynie im tam naprawdę jakoś ładnie dupną. Gut Knife. Nie ma Gut Knife'a ani Wulkanika. Co da medium case'ik? 8 dyszek, jakaś AWP Asimov. Nie ma AWP Asimov i prócz tej AWP Green Energy to na razie lipa. C4 case'ik też niczym nie zarzucił. Co da Bowick? Bowick właściwie, Plug Case. No Bowicka nie da. Bowicka nie da. I co ta AWP zrobiła robotę? No ten tribal w ogóle, cienka ta skrzynia wam powiem. Jak na tyle, że ona kosztuje 6 stów, to cienizna. Cienizna i tak, no nawet z tym Flip Knife'em Tiger Toothem. Redline Minimal Wear StatTrak? Ja pierdolę, no nie no, standard. Ładuje się tu standard.
Może być cienko, no zobaczmy, chyba że teraz Fire Serpent i Kosa. Emeczka Gracz i Glock Bullet Queen. No, teraz Fire Serpent na środek. Uuu, bardzo, ale to bardzo cienko retro case tutaj. A Hydra? AWP Onitaji, no nie, no tylko ja trafiam, serio. Jeszcze fabrycznie nowa w StatTraku, no dobra, już nie mamy szans, żeby tą battle w ogóle tutaj zgarnąć. No tak naprawdę to tylko i wyłącznie dla mnie jakieś dobre przedmioty wpadały. Spektrum nic nie da, no i zobaczmy, 3, 2% hole. Chyba że glovesy i hole. No nie będzie nic. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić te najlepsze battle. Nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Ale przypominam, że trwa rozdanie. Jeśli ktoś gra na moim kodzie, jest pełnoletni. Musisz mieć ukończone 18 lat. Żeby grać na stronie, ja nie zachęcam Cię do wpłaty. Żeby nie było. Nie zachęcam. Wręcz przeciwnie, odradzam, bo nic nie trafisz. Ciężko trafić te najlepsze przedmioty. No ale jeśli już będziesz ogarniał jakieś nowe skiny, no to warto to zrobić na moim kodzie, ponieważ grając na moim kodzie możesz zgarnąć takie przedmioty razem z wpłatą jako prezent. Nie jest to losowanie. Za 8 Ziko P90, Kałach, Gut Knife, Falchion. Niektórych przedmiotów może nie być, ale jak nie będzie, no to ja wam od razu daję nowe, tak jak było ostatnio, czyli Shadow Daggersy, Stiletto zeszły, a ja wam od razu wrzuciłem P90 i Kałacha. W sumie lepsze przedmioty niż były, więc myślę, że naprawdę jesteście zadowoleni. Za dyszkę Talon, za 11 Bowie, za 15 Fire Serpent, za dwie dychy Karambit Doppler Phase 3 jest to najlepszy nóż, jaki tutaj rozdaję dla osób, które grają na moim kodzie. Dziękuję oczywiście każdemu z Was, jeśli na moim kodzie gracie. No i za 5 dych Glock Fade. Tutaj macie już zwiększoną szansę na zgarnięcie i Karambita, i Glocka Fade'a, więc życzę powodzenia. Za 3 dychy jest jeszcze emeczka Blue Phosphor. Żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plus, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe 2 zł. No i plus 10% do wpłaty, jeśli coś zrobisz lub przegrasz, bo nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty, możesz się tym pochwalić u mnie na Instagramie lub na Discordzie. A my wymieniamy punkty. Pierwsze co, 222 tysiące. Słabo, 100 tysięcy. Cienko, 300 tysięcy. Też średnio, dobra, no to 382. No, cienko najeża. A punkty? Mamy jakieś fajne przedmioty? No jest Flip Knife, jest Glock Buckshot. Nie ma, nie, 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 nie. To wiecie co, ja sobie na razie to zostawię. Mamy w ogóle szerdzika za... Ej, za 5 stów skrzynię 50 na 50 za wupkami? A zobaczmy w sumie, ty, szerda za 5 stówek? No, dwie hiperbestie. Ale roboty to nie robi. Ile ta skrzynia kosztuje? 111. No nie, to by musiał wjeżdżać dla każdego hiperbestie, żeby się później tym podzielić. No chyba że AWP Asimov by wjechała. Jest AWP Asimov i myślę, że oni są teraz zadowoleni, że tutaj wjechałem. Trzy hiperbestie. No i teraz jeszcze dwa redline'y. Dwa redline'y i będzie dobrze.
O ja pierdzielę, jeden redline. Ale powiedzmy, że tragedii nie ma, dobra, no w sumie AWP Asimov zgarnięta. Jeszcze ją dostałem, więc tą AWP sobie zostawię. Jest tutaj jeszcze shirt za tysiaka, ale ja widzę, że on tutaj... O, w sumie ktoś wjechał, a ja bym też tu wjechał. Dodaj bota, gościu. A to jest ten, co ostatnio robił taką battle ze trzema skrzyniami 1% Tiger i w sumie był Karambit Tiger Tooth 1 i to była naprawdę fajna battle. Fajny podział wtedy wyszedł. Okej, ja zrobię ten podział. Spróbujemy zrobić podział na skrzyniach 1% na 4 osoby. Bo ja widzę, że on tak no nie lubi botów. Nie lubi botów, a ja nie będę czekał. I zobaczmy. 1% sloter, mamy 5 takich skrzynek. Ostatnio na 1% ten karambit wjechał, więc w sumie może będzie powtórka. Fajnie jeszcze jakby jakiś boik wjechał po drodze. No ale zobaczmy, bo na razie dwie pierwsze niestety bez niczego, nawet bez tego USPK. No, 1%, będzie ciężko chyba. Czwarta. No, przeleciał USP. No i ostatnia. Nie ma nic i teraz trzy skrzynie 1%. Shadowy były. No takie bejty, bejty, tam jakieś bejty. Tu na USPK, tu na Shadowy. M9 przeleciała Isamu, ale bez bejta, bo nawet nie było blisko. I ostatnia. O, tragedia. Bejcik na Karambita. Okej, no powiem wam, że wyszła średniawa, ale zróbmy takiego undera. 3 skrzynie 1% Tiger, 1 4%, 2 i 3, 1, 2. Zróbmy takiego undera na 3 osoby. W sumie jestem ciekaw, jak tutaj to da. 1%, później mamy 2 i 3, mamy 1 i 2 i 4% slotera. Dobra, damy Michaela, damy Isamu. No i zobaczmy. Zobaczmy, jak się taka batelka potoczy w sumie na procentówach. Myślę, że te trzy pierwsze raczej nic nie wyplują, ale w sumie nie chcę zapeszać. No, mamy Shadow Daggersy jednak, dobra. Są Shadow Daggersy, więc Michael już odpada, spoko. No, w sumie tylko Shadowy i zobaczmy, 4% Bowick. Jakby Isamu coś trafił? No nie trafi, był Empress u Michaela. I zobaczmy, 2 i 3%. Na 2% nie ma nic. A na 3? Dawaj Isamu. Nie ma, dobra, ty, ale w sumie jakby Isamu trafił Howla, to zgarniam całą battle. Ja, nie ma. Nie ma Howla, no dzielimy się z Isamu, ale to jest taki, wiecie, no podział. Podział nędzy i rozpaczy, bym powiedział, szczerze mówiąc. I dobra, ja myślę, że sobie klikniemy. Coś jeszcze sobie klikniemy i niech to będzie w sumie Dreams and Nightmare 3 razy na Jesterze.
No mamy Saved Offa i Maga 7, a zobaczmy jeszcze 3. No, był jakiś nożek, ale jaki? No nie dowiemy się. 3. 3. Nie, no serio, taki kurde bait? Tak blisko było? Dobra. Ja myślę, że tak. Motylek jest hardened. Niech zostanie. Tego motylka sprzedam. A ta AWP Asimov za 4 stówki leci dzisiaj dla Was. Żeby wygrać AWP, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapki to będzie 65 groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale, żeby zgarnąć AWP Asimov. I dzisiaj w komentarzu piszesz, jaką grę wspominasz w sumie z Twojego dzieciństwa. W sumie jestem ciekaw, co tam w sumie przypomnicie, ale ja Wam przypomnę tak, Crash Bandicoot, Spyro, ten fioletowy smok, zajebista gierka, to za dzieciaka grałem naprawdę tryhard konkretny. Metin 2, Plemiona. Metin to była przewalona gra, Minecraft, ale to takie późniejsze dzieciństwo, to jakieś tam serwery hardcore, może ktoś pamięta. Tak jeszcze myślę, w co grałem za dzieciaka w sumie, grałem w jakiegoś Shreka. Kurde, GTA San Andreas, ja pierdzielę, no hit jakich mało tak naprawdę, nie? To była gra dzieciństwa, serio, GTA San Andreas przechodziłem tyle razy, na kodach, bez kodów, piękna gra. I w sumie chyba tyle. Dajcie znaka, resztę zostawiam wam, a to by było na tyle. Na razie.